Cześć, Jarek Tomczak z tej strony. Witam po, po przerwie, witam również w nowym roku i korzystając od razu z okazji życzę wszystkim sub, subskrybentom oraz osobom, które śledzą, śledzą ten kanał, wszystkiego najlepszego w nowym, w nowym roku, dużo zdrowia, szczęścia, uśmiechu na twarzy każdego dnia. I w ten sposób płynnie przechodzimy do dzisiejszego materiału, który będzie dotyczył takiego, takiego kompendium wiedzy, kompendium tak oczywiście z, z przymrużeniem oka, wiedzy dotycz-, dotyczącej akumulatorów, ich serwisu, obsługi, na co warto zwrócić uwagę i czym ja się na przykład kieruję właśnie przy, przy pracy przy, przy akumulatorze, ich doborze czy, czy też wymianie. Zacznijmy od tego, że e, zakup akumulatora do współczesnego auta wyposażonego w e, silnik z start-stopem oraz dużą ilością elektroniki e, to nie jest, to nie jest mały, mały wydatek. E, Współcześnie większość samochodów jest wyposażona tych nowoczesnych w akumulatory typu A G M lub żel, no i te akumulatory po prostu są dosyć, dosyć drogie. Natomiast do tego jeszcze dołóżmy inflację, także wymiana akumulatora to nie jest tania, tania sprawa i można akumulator wymieniać co, co dwa lata, a można go wymieniać raz na osiem czy na dziesięć lat. Wszystko zależy od tego, jak eksploatujemy, jak dbamy o taki akumulator oraz jakiego producenta akumulator się zdecydujemy. I tutaj mogę tylko od siebie po-, podpowiedzieć jakieś naj-, najtańsze, no-name'owe akumulatory, które były e, produkowane czy to dla marketów, czy dla hurtowni mm, samochodowych, czy też typowo pod, pod, pod jakieś hurtownie internetowe. No niestety z mojego doświadczenia te akumulatory niestety chwilę po gwarancji ulegały uszkodzeniu. Także jeśli miałbym coś rekomendować, to rekomendowałbym zakup dobrych marek, takich sprawdzonych, które specjalizują się w produkcji akumulatorów, a niekoniecznie firmują swoim logo od, od drążków kierowniczych poprzez pompy A B S-u, a kończąc właśnie na akumulatorach, bo najczęściej to nie są produkty z najwyższej półki i w ogólnym rozrachunku po prostu przepłacacie za tego typu produkty. I tutaj jeszcze taka podpowiedź i uwaga ode mnie z tego, co po prostu widzę. Bardzo często w samochodach, które fabrycznie były wyposażone w akumulator na przykład A G M, spotykam się z tym, że jest zamontowana zwykły aku-, akumulator typu calcium-calcium.
I teraz pytanie, czy, czy można takie, takiego, takiego manewru się podjąć. Moje zdanie jest takie, że jeżeli coś takiego robicie, to robicie to na własną odpowiedzialność. Musicie sobie zdawać oczywiście sprawę z tego, że taki, na taki akumulator, jeśli coś się wydarzy, no to gwarancja no nie zostanie uznana. Plus, jeżeli macie w takim samochodzie przeprowadzane jakieś naprawy elektryczne czy elektroniczne, no to w momencie, kiedy taki usługodawca zorientuje się, że jest tam akumulator no, niededykowany do tego samochodu, no to też będzie to podstawa do tego, żeby, żeby odrzucić Wam reklamację na wykonaną usługę. Natomiast o akumulatorach i problemach, które się z akumulatorami wiążą i które później odbijają się na pracy elektronicy w, elektronice w aucie, to, to jeszcze wspomnę coś więcej na koniec tego materiału. W tym miejscu polecam Wam kanał na YouTubie. Myślę, że większość z Was kojarzy kanał o nazwie mister Akumulator. Polecam go serdecznie, tam właśnie znajdziecie informacje na temat marek, typów akumulatorów, modeli, które, które są godne polecenia, które są przetestowane i gdzie my jako przeciętni konsumenci jesteśmy w stanie właśnie dzięki takiemu kanałowi zweryfikować ich wartość w stosunku do do ceny, która, która jest nam za, zaproponowana. Także serdecznie polecam. Tam również masę informacji dotyczącej obsługi, regeneracji, wymiany akumulatora znajdziecie. Jeżeli chodzi o takie narzędzia, które, które przydadzą Wam się przy obsłudze akumulatora, to tutaj pozwoliłem sobie zrobić zdjęcie mojej skrzynki narzędziowej i na pierwszym poziomie właśnie znajdują się znajdują się takie narzędzia, które są pomocne w obsłudze baterii samochodowej, jak tester akumulatora. Tutaj akurat ma, ja, ja, ja korzystam najczęściej z testera Bluetooth, ponieważ ten ciężki, duży warsztatowy jest nieporęczny. Do tego wkrętak do odkręcania do odkręcania korków akumulatora i tutaj od, od razu muszę zaznaczyć, że to są takie dedykowane wkrętaki właśnie do tych korków akumulatorowych, ponieważ jak weźmiemy zwykły płaski, e, zwykły płaski w wkrętach, to niestety taki korek z uwagi na to, z jakiego materiału jest wykonany, bardzo szybko nam się zniszczy, więc musi być to wkrętak dedykowany pod korki akumulatorowe, do tego jakiś lejek do uzupełnienia elektrolitu, czy też wody destylowanej, miernik do sprawdzenia stężenia elektrolitu w celach, rękawice, Tam na dolnym pokładzie jeszcze mam okulary, jakieś ściereczki do powycierania akumulatora, woda destylowana do, do, do uzupełnienia jej w samej baterii. To są takie rzeczy, które na pewno Wam się przydadzą. Idąc dalej, pewnie spotkaliście się już z akumulatorami w cudzysłowie bezobsługowymi, w których nie ma żadnych korków. No wtedy wiercimy, wiercimy po prostu na podstawie tego, jak wygląda obudowa, w miejsce, gdzie znajduje się cela. Najlepiej jest tutaj wykonać taki odwiert gdzieś o średnicy około fi dziesięć i w to włożyć zwykłe korki, korki jakieś z automotivu, na przykład od, od nadkoli. W ten sposób rozwiązać problem zatkania właśnie tych otworów. Można też użyć taśmy klejącej. Ja tutaj w przypadku akumulatora to jest FIAMM. Chciałem się dostać do, do celi, żeby sprawdzić stężenie elektrolitu. I akurat no tutaj są takie wymyślne korki, szczerze mówiąc nie miałem jakiegoś lepszego pomysłu, jak je odkręcić, także wykorzystałem tutaj palnik gazowy oraz wkrętak do korków akumulatora i tak jak widzicie, wypaliłem właśnie otwory pod, pod ten wkrętak. Dzięki temu bez problemu odkręciłem korki. Niestety muszę na te korki przykleić duct tape'a, z tego względu, że korki miały taką konstrukcję, że przy każdym z nich no, udało mi się po prostu rozszczelnić komorę w komorę, czy też obudowę akumulatora i muszę to zakleić. Jeżeli chodzi o, o ładowarki, w jaki sposób ładować akumulator, tutaj można rozdzielić takie ładowarki em, automatyczne, e, które możecie w sposób bezpieczny podłączyć do akumulatora i zostawić go no, czasami na, na cały sezon. E, jeżeli, jeżeli na przykład ładujecie taką ładowarką akumulator od, e, od kampera, kempingu czy też motocykla. Nie ma tu ryzyka przeładowania akumulatora. Macie tutaj różnego typu tryby związane na przykład z podtrzymaniem napięcia, czy też z regeneracją ba- baterii. Jest to rozwiązanie jak najbardziej dobre. Ja Wam akurat, akurat tutaj zaprezentowałem e, taki model ładowarki, nie jest on najtańszy, Victor Energy Blue, e, pięcioamperówka za czterysta złotych. Może nie jest to jakaś okazja, natomiast to, co wyróżnia ten model, to jest możliwość podglądu Bluetooth. I muszę Wam powiedzieć, że to jest naprawdę fajne rozwiązanie, w szczególności dla takich osób jak ja, gdzie jesteśmy troszeczkę gadże, gadże, gadżeciarzami. Fajne rozwiązanie, mało która ładowarka daje, daje coś takiego. Także jeżeli poszukujecie właśnie jakichś takich ciekawych rozwiązań, to myślę, że tutaj jak najbardziej ten model oraz wyższe modele z tej marki mogę, mogę Wam polecić. I teraz bardzo ważna informacja. Akumulator w pełni naładowany to taki, który osiąga w temperaturze dwudziestu pięciu stopni, jak mówi definicja, gęstość elektrolitu na poziomie jeden przecinek dwadzieścia osiem grama na centymetr sześcienny. I w momencie, kiedy osiągniemy taką gęstość, możemy przerwać ładowanie. Natomiast jeżeli chodzi o maksymalne napięcie ładowania takiego akumulatora calcium-calcium, to to maksymalne napięcie ładowania powiedzmy, że można określić na szesnaście przecinek dwa i w przypadku tych ładowarek automatycznych, no to w zasadzie do takich wysokich napięć nie dochodzimy, no i często ciężko nam wyciągnąć w starszych akumulatorach, szczególnie tych, które wymagają jakiejś bardziej intensywnej regeneracji na osiągnięcie takiej gęstości. Taką gęstość można osiągnąć w momencie, kiedy ładujemy relatywny, relatywnie niskim prądem, gdzieś około jednego ampera przy wysokim napięciu, czy w zasadzie tym napięciu granicznym dopuszczalnym, czyli szesnaście przecinek dwa, taki akumulator. I teraz tak, można szukać takich rozwiązań jak Kulon osiemset dwadzieścia, świetny wynalazek, świetna ładowarka, natomiast no, jej cena też jest wybitna, biorąc pod uwagę, że z tego, co ja się orientowałem, no to nie znalazłem żadnego dystrybutora w Polsce, który zaoferowałby mi gwarancję. Zawsze to w zasadzie były zakupy przez O L X-a bez jakiegoś paragonu i no i faktycznie gwarancji. Także ja się nigdy na Kulona nie zdecydowałem, natomiast mogę Wam po, polecić inne rozwiązanie, które też się świetnie sprawdza. Taki zasilacz laboratoryjny, oprócz tego, że w fajny sposób obsłuży i zregeneruje Wam baterię, ponieważ tutaj możecie za-, zadać zarówno napięcie, jak i amperaż i, i, i w ten sposób w na przykład jeden weekend doprowadzić baterię do przyzwoitego stanu, wykonać jej, jej przegląd. No i, taka, i taki zasilacz laboratoryjny oczywiście może być wykorzystywany również w jakichś innych pracach przy, przy samochodzie, czy też przy wysterowaniu jakichś na przykład zaworów, czujników. Myślę, że ciekawa propozycja, biorąc też pod uwagę cenę. Ok, idąc dalej, ciekawy film, który Wam polecam tutaj właśnie w kwestii regeneracji akumulatora. Tutaj mamy porównanie elektrolitu oraz wody. Jak podobne akumulatory zachowają się przy wymianie elektrolitu oraz przy wymianie elektrolitu na wodę destylowaną. Ciekawy materiał, polecam do odsłuchania. Jeżeli chodzi o miernik, tester do akumulatorów, który widzieliście u mnie w torbie narzędziowej, to ja korzystam z takiego Lanciola. Lanciola. No w każdym razie produkt chiński. Innowacja polega na tym, że macie to wszystko na telefonie i to jest naprawdę mega, mega wygodne, ponieważ możecie zrobić sobie screena, zapisać go albo do kogoś wysłać, no i macie najważniejsze parametry. I z tego, co zauważyłem, te wyniki pokrywają się z takimi pełnoprawnymi testerami, które są wykorzystywane na przykład na serwisach samochodowych. Także to rozwiązanie mogę Wam polecić. Ja aku-, ja akurat to kupowałem na AliExpressie i to chyba dobre półtora roku temu. On ciągle tam jest do, dostępny w cenie poniżej dwustu złotych, natomiast ciągle go nie mogłem znaleźć w Polsce. W Polsce jedynie co znalazłem, to znalazłem takie moduły do monitorowania pracy akumulatora w samochodzie. Też swego czasu je wykorzystałem i mogę je jak najbardziej polecić. To jest szczególnie fajne w momencie, kiedy nie macie takiego automatycznego prostownika, yy, dobrej jakości, czy też nie macie zasilacza laboratoryjnego i ładujecie po prostu takim najprostszym, e, prostownikiem, gdzie boicie się, że to napięcie po prostu prze-, przekroczy Wam tą dopuszczalne, dopuszczal-, dopuszczalne wysokości szesnaście przecinek dwa. Możecie sobie tutaj, e, ustawić przypomnienie, tak żeby na przykład na aplikację, mm, przyszła Wam informacja o tym, że zbliżamy się do wartości, e, granicznej ładowania aku. Jedyny minus, jaki ja tutaj zauważyłem, to wszystko chodzi po, po Bluetooth, więc jeżeli się od-, oddalicie na odległość powiedzmy kilkudziesięciu metrów, to niestety stracicie kontakt z, e, akumulatorem. Natomiast jeżeli to robicie na przykład w ramach, em, w ramach swojego garażu czy, czy jakiegoś biura, to jak najbardziej to można polecić, ponieważ zasięg Bluetooth raczej, raczej będzie. Idąc dalej, elektrolit, tak jak na materiale pokazywałem Wam i polecałem zapoznać się z filmem, w którym jest pokazana właśnie taka regeneracja polegająca na wymianie elektrolitu, to muszę Wam tutaj dodać, że bodajże w zeszłym roku skutecznie osobom indywidualnym uniemożliwiono zakup elektrolitu. Było to związane podobno z możliwością wykorzystania elektrolitu do budowy ładunków wybuchowych. Natomiast udało mi się znaleźć aukcję w internecie, kon- konkretnie na, na Allegro, gdzie ten elektrolit ciągle jest dostępny. Także jeżeli lubicie się po prostu pobawić przy, przy aucie, to wydaje mi się, że taka obsługa akumulatora, czy też jego regeneracja, no to jest zadanie dosyć proste. No i warto wtedy wyposażyć się w taki elektrolit, żeby z takiego regenerowanego czy też do regeneracji akumulatora go zlać i zalać nowym, bo dzięki temu osiągniecie po prostu lepsze parametry takiej baterii. Idąc dalej, przypomnę, że w większości współczesnych kilkuletnich samochodów baterię się koduje po jej wymianie, także tutaj trzeba skorzystać albo z dedykowanego oprogramowania lub skorzystać z oprogramowania, które takie kodowanie umożliwia. W tym momencie, jeżeli chodzi o w-, w-, wymianę baterii, to wydaje mi się, że w większości warsztatów, które dysponują chociaż jakimś podstawowym sprzętem z aktualizacją, nie powinno być problemu, żeby ją dopisać. Jeżeli jej nie dopisujecie, no to też z jednej strony tracicie możliwość skorzystania z gwarancji producenta baterii oraz, no umówmy się, w przypadku przeprowadzenia jakichś napraw związanych z elektronik-, elektroniką, gdzie wyjdzie na jaw, że akumulator nie był dopisany, a mogło być to związane z usterką, to też będziecie mieli problem z odzyskaniem pieniędzy. Tutaj wrzucam Wam również taki zestaw krokodylków elektrycznych właśnie do akumulatorów. Dlaczego go wrzucam? Z uwagi na to, że jak ładujecie akumulator w aucie, to pamiętajcie, żeby nie przekraczać powiedzmy tego napięcia czternaście przecinek sześć, ponieważ instalacja nie lubi wysokich napięć, a w szczególności nie, nie lubi jakichś pików, więc na to zwróćcie uwagę. To jest jedna sprawa, a kolejna sprawa, jeżeli chcecie podłączyć taką automatyczną ładowarkę, która po prostu w bezpieczny sposób naładuje nam samochód bez, bez odpinania klem, No to polecam Wam zastosowanie właśnie takich krokodylków. Ja z reguły polecam klientom, żeby zamontowali w aucie urządzenie do podtrzymywania napięcia w instalacji elektrycznej auta, a jeżeli już no, nie chce tej baterii wyciągać, bo czasami faktycznie jest to problematyczne, to niech to zostawi na takim etapie, na jakim uważa, że to będzie po prostu najbezpieczniejsze i najłatwiejsze do, do zorganizowania, i niech skorzysta właśnie z takich krokodylków, gdzie takim niewielkim krokodylkiem łatwo na przykład dojść do, do klemy i później przez tego krokodylka połączy się z prostownikiem. Wspominałem Wam na, na początku, że wszelkiego rodzaju problemy z akumulatorem to też problemy z elektroniką, błędy związane z niskim napięciem lęgną się bardzo, bardzo szybko, jeżeli mamy taką nie, niesprawną baterię. Natomiast taka niesprawna bateria też może doprowadzić do tego, że niestety, ale dojdzie do uszkodzenia jakiegoś modułu, czy to U C H, czy też sterowniku, sterownika silnika. To wszystko zależy od tego, jaki zostanie błąd popełniony na przykład przy odpalaniu auta. Niejednokrotnie słyszałem o historiach, gdzie został podpięty booster na dwadzieścia cztery woltów. Słyszałem również o odpalaniu samochodu osobowego prądem z ciężarówki. Także tych historii jest naprawdę dużo, a najczęściej po prostu jeździmy z słabą baterią, korzystamy z pomocy po prostu osób innych, żeby odpalili nam takie auto z kabli, czy też z pomocy taksówkarzy, i to najczęściej po prostu kończy się źle i nie przynosi jakiegoś efektu. Tyle ode mnie w tym materiale. Cieszę się, że udało mi się znaleźć chwilę czasu i nagrać dla Was tą prezentację. Przypominam o możliwości darmowego zdekodowania numeru V I N dla osób, które nas wspierają w zakresie rozwoju tego kanału, czyli mam tu na myśli głównie subskrypcje, komentarze oraz polajkowanie naszego profilu na, na Facebooku. Przypominam również o możliwości sprawdzenia auta przed zakupem u nas w serwisie, czy to w jakimś wybranym miejscu po wcześniejszym umówieniu, sprawdzenie wypadkowości, przebiegu oraz generalnie stanu technicznego. Tyle ode mnie w tym materiale. Do usłyszenia w kolejnym. Na razie, cześć.